Stary, patrz! Patrz, co piszą w internetach. Człowiek się całe życie uczy, a głupi umiera. Ja żem sweter ubrała, a tu piszą, że 30 stopni za oknem. No co coś to moje ciało chyba nie wyczuło tej temperatury upalnej. Cicho, nie przeszkadzaj. Sprawdzam, gdzie są burze aktualnie. No żeż kurwa akurat w nasz urlop muszą być tam burze. Ale jutro sprawdzę, wiesz, jak to jest. Dziś piszą, że burza, jutro będzie, że słońce. No a tam. Dobra, biorę gofrownicę. Będziemy robić na miejscu gofry. Do makaronu się dokupi tylko... Albo nie, sprawdzę, czy mam w lodówce. Koncentrat to zrobię spaghetti. I koncentracik z lodówki. Dalej. Biorę, słuchajcie, dżemy. To się przydadzą dżemy albo do naleśników, albo do gofrów w kwaterze. Ogóreczki, jak dzieci pójdą spać, wiesz do czego. O, słuchaj, znalazłam szczaw, więc będę robiła tam zupę szczawiową. A co? Zupa szczawiowa nad morzem brzmi świetnie. Ech, ciągle mam wrażenie, że o czymś zapomniałam. Słuchaj, czy wziąć czajnik do parzenia herbaty, czy myślisz, że na kwaterze będzie? Herbata i kawa! Łomatko bosko! Herbata, kawa, cukier, no, mąka. Mikelko, chciałam Ci powiedzieć oficjalnie, że masz najbardziej zaradną żonę na świecie. Wymyśliłam, jak na wakacjach wmawiać młodej, że to kupiła sobie na bazarku w drodze do plaży. Będziemy po prostu podkładać, rozumiesz? Raz jej podłożymy hula hop, powiemy, patrz, mama ci kupi hula hop w drodze do plaży. Raz jej damy kapelusik, a raz muszelkę. Wszystko znalezione w domu. Nie no, lampa jak chuj. <laughs> Wakacje coś czuję, że będą udane. Mówię ci, czuję to. Przywieziemy słońce nad morze i zobaczysz. Będzie tak cały urlop. Stary, a ty już wygooglowałeś, jak ominąć płatne autostrady? Bo ja nie chcę słyszeć potem po drodze, że ty miałeś to zrobić, ale nie zrobiłeś i my nagle nie wiemy, gdzie jechać. Ja tego za ciebie robić nie będę. Nie będę wszystkiego brała na swoją głowę. Jedyna rzecz, o którą cię proszę, jedyna, jedyna rzecz, którą masz w tym całym wyjeździe do zrobienia, wiesz? To jest wygooglowanie, jak ominąć płatne autostrady. To są normalne polskie drogi, tak? Normalne, tylko nie tych prywaciarzy niemczyckich i innych, którzy po prostu koszą haracz za przejechanie 2 kilometrów. Mikel, ja ci mówię, parawan zamówmy na Allegro. Będzie taniej. Przecież tam przy plaży mają jaką przebitkę, no daj spokój. O, patrz, ja się wczoraj martwiłam, że będzie lało. A dzisiaj już mówią, że w trakcie naszego urlopu będzie total słońce, ale trzeba też sprawdzić jutro, bo jutro też może już być, że burza. No a znowu pojutrze będzie że słońce, no i widzisz. Z tą pogodą w Polsce to nigdy nie wiadomo. Powinni wymyślić jakieś 500 plus pogodowe do wakacji. Jak udowodnisz, że przez cały twój urlop padało, to rząd zwraca ci 500 zł za wydane pieniądze w naszym kraju.
Mikuś, no królu złoty, no. My mieliśmy omijać płatne autostrady, a nie spędzać wakacje w lesie. Boże, tu są zwierzęta. Wracamy, jedziemy na płatną autostradę, koniec. Oprócz błękitnego nieba, nic mi dzisiaj nie potrzeba. 3,5 tysiąca, żeby padało. 3,5 tysiąca, żeby padało.